Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu. Dziś gościmy pana Mariusza Mazura, nowego prezesa Tarnobrzeskiego Stowarzyszenia Przyjaciół Zwierząt Ogród Świętego Franciszka. W zasadzie nie my gościmy, ale jesteśmy gośćmi w przytulisku tymczasowym dla zwierząt przy ulicy Świętej Barbary w Tarnobrzegu. Nowe przytulisko właśnie. Czy od dawna działa i jakie potrzeby macie Państwo rzeczywiste, a ile zwierzątek w tej chwili możecie przyjąć pod swój dach?
To znaczy samo przytulisko działa dopiero od trzech miesięcy. Dzięki uprzejmości prezydenta miasta dostaliśmy obiekt, który ma być do sprzedaży, także jest to tymczas, ale jesteśmy bardzo za to wdzięczni, ponieważ mamy szansę pomóc wielu zwierzakom. Na dzień dzisiejszy mamy pod opieką sześćdziesiąt psów i kotów, które dzięki temu, że mamy miejsce, yy, nie straciły życia po prostu.
sześćdziesiąt psów i kotów macie w tej chwili Państwo. A jak dużo jest potrzeb w mieście? Czy to wystarcza?
To jest trudne pytanie, bo zwierząt bezdomnych jest bardzo dużo. Zwierzęta są wyrzucane na bieżąco. To, co możemy, to pomagamy. Oczywiście wspólnie z Urzędem Miasta i wiadomym jest, że jest to doraźne, bo wszystkich się nie da uratować. Ratujemy, ratujemy te, które na ulicy by umarły.
Niestety. W jaki sposób Państwo dostajecie informacje o tym, że są takie zwierzęta, które potrzebują pomocy?
Mamy telefon interwencyjny w stowarzyszeniu, na który dzwonią ludzie. Przede wszystkim dzwonią też do Urzędu Miasta, czyli do Straży Miejskiej.
Mhm. Czy możemy podać numer tego telefonu?
Nasz numer telefonu interwencyjny to jest pięćset cztery zero dziesięć sześćset osiemdziesiąt pięć. Natomiast wszystkie zgłoszenia do Straży Miejskiej, telefon alarmowy dziewięćset osiemdziesiąt sześć.
Po prostu Straż Miejska przekazuje Państwu taką informację, że ktoś zadzwonił w sprawie bezdomnego zwierzaka, tak?
Tak, i głównie Straż Miejska pomaga tym zwierzętom, natomiast my później się nimi opiekujemy.
Właśnie, na czym polega ta opieka, którą stowarzyszenie proponuje?
Znaczy przetrzymujemy je, karmimy je, przychodzi wolontariat, który opiekuje się tymi zwierzętami, a dodatkowo socjalizuje je.
Mhm.
Część zwierząt, które trafia do nas, głównie koty, to są koty dzikie, więc one ani nie nadają się do adopcji, ani ze względu na stan zdrowia nie nadają się do powrotu na ulicę.
Czyli y, socjalizacja polega na przystosowaniu do ewentualnego życia w nowych domach, tak?
Tak, czyli przystosowaniu do adopcji, czyli najnormalniej w świecie przyjście tutaj do nas,
Mhm.
Wszystkich serdecznie zapraszamy. Usiąść spokojnie, poczekać, kotki podchodzą, pogłaskać, pogłaskać.
Czyli najpierw trzeba sobie przyjść parę razy, zaprzyjaźnić się z ewentualnym nowym lokatorem w swoim domu, tak?
Dokładnie.
Mhm. Rozumiem, że opiekę weterynaryjną też Państwo zapewniacie zwierzętom?
Opiekę weterynaryjną zapewniamy tak my, jak i Urząd Miasta.
Mhm.
Zresztą w, w ciągu ostatniego roku Urząd Miasta bardzo pomaga zwierzętom. To trzeba przyznać. I ze strony <clears throat> opieki lekarza weterynarii, który ma podpisaną umowę z miastem, jak też pomocy całego Wydziału Ochrony Środowiska, gdzie współpraca układa się no, wręcz rewelacyjnie.
Zapanowanie nad taką ilością zwierząt jest z pewnością trudne. Skąd Państwo bierzecie wolontariuszy do pomocy?
To znaczy tak, samych członków stowarzyszenia jest około pięćdziesięciu, którzy, z których część przychodzi tutaj, część zajmuje się psami dużymi, które są w innym miejscu. Natomiast wolontariusze przyszli jakoś tak spontanicznie.
Mhm.
Wręcz powiem szczerze, że w pewnym momencie trudno nam było nad tym zapanować, ponieważ przychodzą dzieciaki od dwunastu lat wzwyż, to czasem robi się no, lekko, lekki horror, po prostu nie wiemy, czy patrzeć się, co robią nasze szczeniaki, czy co robią dzieciaki.
<laughs> No to rzeczywiście pomoc bardzo spontaniczna, ale z pewnością niezbędna.
Ale niezbędna, konieczna wręcz, konieczna wręcz, bo pies czy kot, który u nas jest, musi mieć kontakt z człowiekiem. To jest podstawa.
W jaki sposób można zostać wolontariuszem? Każdy, kto przyjdzie, może tutaj po prostu służyć swoją pomocą. Czy Państwo jakoś weryfikujecie kwalifikacje, czy ewentualne możliwości?
Każdy, kto przyjdzie, może pomagać, natomiast weryfikacja polega na tym, że ktoś przychodzi raz, drugi, trzeci i on sam wie, czy nadaje się do tego, czy nie.
Zbliżają się święta i niestety wielu z nas postara się robić takie prezenty troszeczkę niezapowiedziane. Tak się zdarza, że dostajemy na gwiazdkę pieska, kotka, czy też chcemy kogoś uszczęśliwić takim zwierzątkiem, a efekty tego widzimy już kilka dni po świętach, kiedy to bezpańskie małe zwierzaki błąkają się po mieście. W jaki sposób przekonać ludzi, żeby nie robili takich prezentów, kiedy one nie są do końca przemyślane?
Taka dość otwarta informacja na ten temat jest na naszej stronie internetowej, na którą serdecznie zapraszam. To jest w w w kropka t s p z kropka p l, gdzie jest apel, że nie dajemy zwierząt w formie prezentów. Tam jest też taki rysuneczek, który obrazuje, jak dzieciak bawi się pod choinką przez piętnaście minut ze zwierzakami, a potem te zwierzaki są za oknem. Pomijam oczywiście fakt, że zwierzę do adopcji u nas jest oddawane po wcześniejszej kontroli przedadopcyjnej.
I po oddaniu w ciągu tygodnia czy dwóch członkowie stowarzyszenia albo wolontariusze jeżdżą jeszcze sprawdzić, czy zwierzęciu nie dzieje się krzywda.
Czyli pełna kontrola nad tym losem.
Czyli pełna kontrola. No w ciągu, w ciągu tych kilku lat oddaliśmy do adopcji ponad siedemset zwierząt.
To bardzo dużo.
To bardzo dużo. I, i, i też na naszej stronie są odpowiedzi. Od dwóch miesięcy przychodzą zdjęcia tych zwierzaków, które oddaliśmy do, do, do adopcji z nowych domów. I to się naprawdę sprawdza.
Czyli jeśli chcemy zrobić prezent naszym najbliższym i dać zwierzaka pod choinkę, to lepiej przyjść tutaj do stowarzyszenia i wziąć jakieś bezdomne zwierzę i uszczęśliwić, niż kupować pięknego rasowego pieska i kotka z hodowli, tak?
Ale rzeczywiście, tym bardziej, że po wprowadzeniu nowego prawa ustawy o ochronie zwierząt hodowle się uszczelniły, natomiast jest dużo pseudohodowli, które sprzedając rasowe psy, potem się okazuje, że no, miał to być labrador, ale wyszedł prawie owczarek.
A tutaj na pewno stąd trafi do Państwa zwierzątko, które jest zdrowe, zaszczepione i po odpowiedniej socjalizacji, które będzie się umiało znaleźć w nowym środowisku.
Mimo tego, że nie rasowe, ale na pewno piękne i na pewno kochające nowy dom.
Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję.